Ksiądz doktor habilitowany Marcin Kowalski jest kapłanem diecezji kieleckiej, profesorem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, obecnie zatrudniony przy Katedrze Teologii Biblijnej i Proforystyki Sekcji Nauk Biblijnych Instytutu Nauk Teologicznych Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego. W dwa tysiące jedenastym roku ksiądz Marcin uzyskał doktorat na Papieskim Instytucie Biblijnym w Rzymie. Habilitował się w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Wydziale Teologii K U L, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym otrzymał tytuł profesora tejże uczelni. Jest członkiem międzynarodowych i krajowych organizacji i towarzystw naukowych. Od dwa tysiące dwudziestego roku zasiada w gremium Papieskiej Komisji Biblijnej, autor szeregu monografii i artykułów naukowych. Proszę więc księdza Marcina o zaprezentowanie swojego referatu zatytułowanego Apokaliptyczne oblicze przeciwników Pawła w drugim liście do Koryntian w rozdziałach od dziesiątego do trzynastego. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za zaproszenie na to sympozjum. Interesuje mnie zasadniczo literatura Pawłowa, listy Pawła, ale te listy postaramy się przeczytać w kluczu środowiska literatury żydowskiej okresu drugiej Świątyni, czyli bardziej tę literaturę będę traktował nie jako punkt takich szczegółowych analiz, ale, ale porównania z Pawłem i narzędzie, które pozwoli wydobyć orędzie listów Pawłowych. To gwoli wyjaśnienia. Natomiast dotyczyć będzie nasza analiza drugiego listu do Koryntian, czterech ostatnich rozdziałów. Apokaliptyka zarówno w sensie zespołu idei, jak gatunku literackiego systematycznie zyskuje sobie na popularności w lekturze listów Pawła. Wśród nich znajduje się także drugi list do Koryntian z interesującymi nas szczególnie ostatnimi czterema rozdziałami. W drugim Koryntian dwanaście, jeden, dziesięć znajdujemy słynny opis niebiańskiej podróży Pawła, z której nie przywiózł absolutnie nic poza arreta remata, niewypowiadanymi, niewypowiadalnymi słowami. Na tym niestety kończy się najczęściej apokaliptyczna lektura dwa Koryntian dziesięć, trzynaście, które zasadniczo czyta się w kluczu grecko-rzymskim. Tymczasem cztery ostatnie rozdziały drugiego listu do Koryntian to prawdziwa kopalnia nawiązań i aluzji apokaliptycznych, które dotyczą zasadniczo zmagań Pawła z jego przeciwnikami w Koryncie. Pawłowych oponentów ubierano już w szaty gnostyków, misjonarzy żydowsko-hellenistycznych czy pneumatyków. Z rozdziałów dziesięć dwanaście wiemy, że byli oni judeo-chrześcijanami, sprawnie posługiwali się retoryką i bezwzględnie próbowali podporządkować sobie wspólnotę w Koryncie, dyskredytując przy tym Pawła. W starciu z nimi apostoł sięga po obrazy i motywy apokaliptyczne. Gdzie jeszcze, prócz dwa Koryntian dwanaście, jeden, dziesięć, można je odnaleźć i czemu służą? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w tym wystąpieniu.
Zaczynamy od pierwszego motywu, który można znaleźć w tych właśnie rozdziałach, dwa Koryntian dziesięć trzynaście, w tej apokaliptycznej retoryce Pawła, czyli motyw świętej wojny, dwa Koryntian dziesięć trzy sześć. Według Eliota do Pawłowych motywów apokaliptycznych można zaliczyć zmaganie z jego przeciwnikami, opisywane w dwa Koryntian dziesięć trzy sześć i szerzej w dwa Koryntian dziesięć trzynaście, ponieważ stoi za nimi władca tego świata, tak Paweł nazywa ich w dwa Koryntian jedenaście, dwanaście, piętnaście, walka z nimi jest równocześnie zmaganiem z siłami ciemności. Tyle Eliot. Spróbujmy zilustrować jego lakoniczne stwierdzenie konkretnymi tekstami i motywami. Pawłowa kampania przeciwko oponentom w Koryncie, ten tekst opisujący ją widzimy tutaj przed naszymi oczyma, ma swoją ciekawą paralelę w tekście, który pojawił się teraz, w testamencie Dana w piątym rozdziale. Patriarcha roztacza tutaj przed swoimi synami obraz zbawienia, które przyjdzie na Izraela z plemienia Judy i Lewiego. Sam Pan wyda wojnę Beliarowi i odbije jego jeńców, dusze świętych, zwróci serca nieposłusznych ku sobie i udzieli wiecznego pokoju tym, którzy go wzywają. Podobnie do testamentu Dana, testament Zabulona dziewięć osiem, wykorzystując obraz jeńców i niewoli, przedstawia Pana, który na końcu czasów, powstając w świetle sprawiedliwości jako miłosierny uzdrowiciel, wyzwoli synów ludzkich z niewoli Beliara i zdepcze wszelkiego ducha błędu. Zwróci narody ku sobie. Teksty te, testament Dana i Zabulona, mówią o zmaganiu czasów ostatecznych, lecz w takich właśnie czasach lokuje istnienie swojej wspólnoty wczesnochrześcijańskiej Paweł. Wierzący to ci, których dosięga kres czasów, według pierwszego Koryntian dziesięć jedenaście. Nawet jeśli Paweł, przecząc tezom Schweitzera, nie oczekiwał rychłego końca świata, wydaje się dostrzegać w sobie reprezentanta Boga walczącego o swój lud. Opis jego kampanii w Koryncie nosi pewne ciekawe podobieństwa do Bożej kampanii opisanej w testamencie Dana i Zabulona. Paweł także uwalnia świętych. Tak we wstępie listu nazywa swoją wspólnotę. Uwalnia ich spod wpływu swoich przeciwników i stojącego za nimi Beliara. To imię pada jedno miejsce w Nowym Testamencie właśnie w dwa Koryntian sześć piętnaście. Oręż apostoła, mocny w Bożej sprawie, burzy twierdze warowne, ochyroma, niszczy knowania przeciwników i wszelką wyniosłość wznoszącą się przeciw poznaniu Boga. dwa Koryntian dziesięć cztery pięć. Równocześnie Paweł bierze w niewolę aichmalotizo wszelki zbuntowany umysł i poddaje go w posłuszeństwo Chrystusowi. Wreszcie, tak w testamencie Dana, jak w dwa Koryntian dziesięć trzynaście, stawką jest pokój. Apostoł kończy zapowiedzią trzeciej wizyty, która ma w Koryncie zaprowadzić pokój. Rozdział trzeci, rozdział piąty Testamentu Dana zamyka wizja Nowej Jerozolimy, Pana przebywającego pośród swego ludu i panującego nad nim oraz zapowiedź panowania wierzących razem z Bogiem w niebie.
Pawłowa kampania w Koryncie także ma na celu stawienie przed Panem wspólnoty jako czystej dziewicy dla Chrystusa, dwa Koryntian jedenaście dwa, bycie, ich bycie wypróbowanymi w oczach Bożych, dwa Koryntian trzynaście siedem, czyli ostatecznie zbawienie. Pomimo pokrewieństwa semantycznego i ideowego, obraz kampanii Pawła w dwa Koryntian dziesięć trzy sześć nie doczekał się wśród komentatorów żadnego powiązania z żydowską apokaliptyką. Pawłowe zmagania z przeciwnikami interpretuje się tu na co najmniej sześć sposobów, mamy je przed oczyma. Z odniesieniem do Zachariasza dziewięć dwanaście, Przysłów dwadzieścia jeden dwa, Koheleta dziewięć czternaście sześć, do grecko, bardzo grecko-rzymskich odniesień konfliktów między cynikami i stoikami bądź sofistami, do zniewagi wyrządzonej ambasadorowi bądź do hellenistycznych opisów oblężeń. W żadnym z tych przypadków, jak widzimy, nie ma wzmianki o apokaliptycznych zmaganiach apostoła. Testament Dana i Zabulona zachęcają nas do szukania paraleli między kampanią Pawła w Koryncie a Bożą walką z siłami zła. Konflikt we wspólnocie korynckiej przeniesiony tu zostaje na zupełnie inny poziom. Nie jest to już, jak podkreśla się dziś w opracowaniach na temat przeciwników Pawła, osobiste starcie pomiędzy nimi i apostołem. To walka między Bogiem, reprezentowanym przez Pawła, i siłami ciemności, które uosabiają jego przeciwników. Kolejny motyw i kolejne miejsce w dwa Koryntian dziesięć trzynaście, gdzie odnajdujemy apokaliptykę i motywy apokaliptyczne, to rozdział jedenasty i przeciwnicy Pawła opisani tu jako węże i słudzy szatana. Osobowe zło często pojawia się w drugim liście do Koryntian i to już jest ciekawy motyw, który skłania do tego, żeby szukać powiązań z apokaliptyką żydowską. To zło przyjmuje w drugim liście do Koryntian kilka imion: szatan, Bóg tego świata, Beliar i wąż. dwa Koryntian jedenaście trzy Paweł lęka się, aby wspólnota nie została zwiedziona przez jego przeciwników jak Ewa przez węża. Według dwa Koryntian jedenaście czternaście piętnaście przypominają oni anioła ciemności, który przebiera się za anioła światła i podszywa pod sługi sprawiedliwości. Popularne powiązanie przeciwników z wężem, podającym się dodatkowo za anioła światłości, to motyw, który Paweł oczywiście mógł zaczerpnąć z rodzaju trzy. Warto jednak zauważyć, jak często pojawia się on w żydowskich apokalipsach okresu lub tekstach o charakterze apokaliptycznym okresu drugiej świątyni. Szatana pod postacią węża opisuje Księga Jubileuszów, opowiadając na nowo jakby za rodzaju trzy epizod w Edenie, ale także portretując złego, który ukąsił syna Adama i Ewy Seta i mówił ludzkim głosem. W psalmach Salomona cztery dziewięć wąż niszczy mądrość swymi zbrodniczymi słowami, a w Liber Antiquitatum Biblicarum trzynaście osiem Bóg pokazuje Mojżeszowi miejsce stworzenia węża.
Według wyroczni sybillińskich wąż zwiódł pierwszych ludzi ku śmierci. Druga księga Barucha odpowiedzialnością za grzech pierworodny obarcza zarówno Adama, jak i Ewę, którzy posłuchali węża, przez co wielu zmierza ku zagładzie, a ogień pożera niezliczonych. Jak widzimy, literatura żydowska okresu drugiej świątyni rozwija i dramatyzuje węża, motyw węża, zwodzącego pierwszych rodziców. Podkreśla się aspekt posłuszeństwa wężowi, który stoi w sprzeczności z posłuszeństwem wobec Boga, a także wrogość węża wobec człowieka prowadzonego przezeń ku zagładzie. Paweł mógł wykorzystać te popularne apokaliptyczne tematy dla tym mocniejszego opisania swoich przeciwników. Podobnie jak wąż przemawiał do pierwszych rodziców ludzkim głosem, tak oni przemawiają w Koryncie uwodzącymi słowami retoryki. Paweł w przeciwieństwie do nich nie uznaje się w niej za eksperta, mówi o sobie idiotes to logo w jedenaście dwa Koryntian jedenaście sześć, ale wyraźnie podkreśla, że przewyższa swoich przeciwników poznaniem gnozis Chrystusa. Jego oponenci jak wąż niszczą w Koryncie mądrość, głosząc inną Ewangelię, innego Chrystusa i innego Ducha. dwa Koryntian jedenaście cztery. Posłuszeństwo przeciwnikom to w istocie posłuszeństwo wężowi i nie ma nic wspólnego z posłuszeństwem Chrystusowi, o które walczy Paweł w Koryncie. Innym motywem, który jeszcze mocniej być może wybrzmiewa w Pawłowym opisie przeciwników, jest ich porównanie z szatanem, który przebiera się za anioła światłości. Motyw szatana w przebraniu pojawia się szczególnie często w testamencie Hioba. W sześć cztery próbuje on dostać się do domu Hioba w przebraniu żebraka, później jako król Persów, dalej jeszcze jako sprzedawca chleba, aż wreszcie przychodzi pod postacią trąby powietrznej. Do wspomnianego dzieła można jeszcze dodać życie Adama i Ewy, gdzie szatan zamienia się w anioła światłości i nakłania Ewę do porzucenia pokuty. Tłumaczenie biorę z księdza profesora. A więc przeczytajmy ten tekst, bo rzeczywiście to jest bardzo ciekawa paralela do naszego Pawłowego opisu. Gdy już minęło osiemnaście dni ich płaczu, szatan przybrał postać cheruba o wspaniałym wyglądzie, udał się nad rzekę Tygrys, aby zwieść Ewę. Łzy spływały jej po szacie na ziemię. Szatan rzekł do Ewy: wyjdź z wody i odpocznij, gdyż Bóg przyjął waszą pokutę, twoją i męża twego Adama. Ponieważ szukaliście Boga, Bóg wysłał mnie, abym cię stąd zabrał i udzielił wam pokarmu, dla którego podjęliście pokutę. W greckiej wersji życia Adama i Ewy, tytułowanej Apokalipsa Mojżesza, szatan, udając anioła, zależy od tłumaczenia, ale zwiesza się z muru ogrodu i rozpoczyna dialog z Ewą.
Wówczas obaj, ten tekst mamy przed oczyma, szatan i wąż przyszli do mnie i zaczęli krążyć wokół muru rajskiego, albo według tłumaczenia Johnsona, i natychmiast zwiesił się on z muru rajskiego. Kiedy aniołowie odchodzili na służbę pańską, wówczas szatan przybrał postać anioła i zaczął wielbić Boga anielską modlitwą. Ja uklękłam przy murze, mówi Ewa, i słuchałam jego modłów. Spojrzałam, ujrzałam w nim podobieństwo anioła, lecz gdy ponownie spojrzałam, już go nie ujrzałam. Wówczas odszedł wezwać węża słowami: przyjdź do mnie, abym mógł wstąpić w ciebie i przemawiać z twymi ustami tyle, ile będziesz musiał powiedzieć. Życie Adama i Ewy oferuje bardzo ciekawe nawiązanie do przeciwników Pawła w Koryncie. Wykorzystują oni delikatną sytuację we wspólnocie, która po bolesnej wizycie, bolesnej dla apostoła, po liście we łzach i po misji Tytusa wreszcie wraca do normy. dwa Koryntian siedem. Przeciwnicy chcą zburzyć pokój, który zapanował, oskarżając Pawła o słabość w dyscyplinowaniu grzeszników i brak autorytetu właściwego ojcu wspólnoty. To jest rozdział dziesiąty drugiego Koryntian. Odwodzą Koryntian od zadeklarowanej pokuty i ukarania buntownika, który obraził Pawła podczas jego ostatniej wizyty. W tej sytuacji rzeczywiście przypominać mogą szatana odwodzącego pierwszych rodziców od pokuty i poprawy swoich dróg. W greckiej wersji życia Adama i Ewy oni, którzy przybywają z daleka, wyciągając się, jak mówi Paweł, hyperekteino, aby dotrzeć do Koryntu, mogą przypominać węża przewieszającego się przez mur ogrodu w tłumaczeniu Johnsona. Szatanowi ostatecznie udaje się według żydowskiego apokryfu odwieść pierwszych rodziców od pokuty, co będzie dla nich zgubne w konsekwencjach. Paweł nie pozwoli sobie na to, wzywając wierzących do odwrócenia się od nieprzyjaciół i ich zgubnych wzorców. Z drugi list do Koryntian, wsparty apokaliptycznymi obrazami, dobrze wypełnił swoją misję. Apostoł w pięćdziesiątym piątym roku pojawił się po raz trzeci w Koryncie, spędził tam pół roku, skomponował swój list do Rzymian i został przez Koryntian wyprawiony z kolektą do Jerozolimy. Nie byłoby to możliwe, wydaje mi się, gdyby nie mocne apokaliptyczne odsłonięcie tożsamości przeciwników w drugim liście do Koryntian, gdzie porównuje się ich do węża i opisani są jako słudzy szatana. Kolejne ciekawe miejsce, w którym uruchamia się nasza wyobraźnia apokaliptyczna w drugim liście do Koryntian, to rozdział jedenasty, wers dwudziesty, gdzie opisuje się przeciwników wykorzystujących wspólnotę. I jeszcze jeden motyw, który, po który Paweł mógł sięgnąć, aby ujawnić tożsamość swoich przeciwników. Apostoł opisuje tu działania adwersarzy, którzy obejm- które obejmują zniewalanie, obżeranie, wykorzystywanie wspólnoty, wynoszenie się ponad nią, czy uderzanie Koryntian w twarz.
W literaturze żydowskiej okresu drugiej świątyni za działaniami tymi stają często apokaliptyczne siły zła, które apostoł może postrzegać jako inspirujące przeciwników. Słyszeliśmy już, że Paweł opisuje ich jako sługi szatana. Odpowiadają oni za zniewolenie wierzących. Zniewolenie, zniewalanie, kataduleo, według, to według wyroczni sybilińskich domena rzymskich imperatorów, czy w przeszłości Egipcjan, którzy uczynili to Izraelowi. Według testamentu Judy rozwiązłość i chciwość to rzeczy oddalające od Bożego prawa, zaślepiające duszę i uczące arogancji. Czwarta Machabejska, testament Asera czy testament Józefa łączą żądzę z niewolą. Aser dodatkowo stwierdza, że ludzie pełni żądz chcą podobać się Beliarowi i innym podobnym do siebie indywiduom. Z drugiego Koryntian dwanaście dwadzieścia jeden dowiadujemy się, że grzechy nieczystości, rozpusty, rozwiązłości szerzą się w Koryncie, podczas gdy przebywają tam przeciwnicy Pawła. Ich wpływ na wierzących nie musi przejawiać się tylko w ekonomicznym zniewalaniu wspólnoty czy wykorzystywaniu ich materialnie, ale także we wtrącaniu wspólnoty w niewolę praktykowanych przez siebie wad. Testament Judy wiąże chciwość z rozwiązłością. W imieniu Beliara, który jest panem grzechu i zniewolenia, przeciwnicy Pawła czynią Koryntian swoimi niewolnikami. Czynią to zarażając ich własnymi wadami i stylem życia. Co gorsza, zniewalający i zniewoleni w podobny sposób chcą się odtąd podobać Beliarowi, nie Bogu i Chrystusowi. Chcą także uchodzić za godnych szacunku we własnych oczach. Nie dziwi zatem, że uciekają się do porównywania się tylko we własnym gronie, co Paweł krytykuje w drugiego Koryntian dziesięć, dwanaście, osiemnaście. Jeszcze mocniejszy obraz, myślę, odnajdujemy w kolejnym określeniu przeciwników, którzy obżerają Koryntian. Ci, którzy tak robią, którzy obżerają wspólnotę, są podobni do gigantów, rodzących się ze związku kobiet z upadłymi aniołami, którzy pożerają owoc pracy człowieka. Widzimy tu przed sobą tekst pierwszej księgi Henocha. Wzięli sobie żony, każdy po jednej, zaczęli chodzić i przestawać z nimi, nauczyli je czarów, zaklęć i pokazali, jak wycinać korzenie i drzewa. One zaszły w ciążę i zrodziły wielkich gigantów, ich wysokość wynosiła trzy tysiące łokci. Pożerali oni wszelki znój ludzki. Ludzie nie potrafili ich utrzymać. Giganci obrócili się przeciw ludziom, aby ich pożreć. Obrazem tym opisuje się także, idąc za tradycją biblijną, wrogów pożerających Izraela czy, czy skargę sprawiedliwych pożeranych przez bezbożnych. W roli pożerających ludzkość obsadza się także w tekstach żydowskich pogańskich królów, portretując ich dodatkowo jako pożerających się nawzajem. Tak, czwarta księga Ezdrasza na przykład.
Bliski Pawłowym opisom przeciwników obraz znajdujemy także w Apokalipsie Mojżesza w siódmym rozdziale, gdzie mówi się o destrukcyjnych i bezbożnych rządzących, którzy przedsta- przeci- przedstawiają się jako sprawiedliwi, a w istocie są oszustami, dbającymi tylko o własne dobro, fałszywymi, uwielbiającymi uczty, jedzenie i picie. W ich oczach Paweł, nie pobierający opłat za przepowiadaną Ewangelię i pracujący na własne utrzymanie, mógł stanowić realne zagrożenie. Jak wynika to z drugiego Koryntian dwanaście, szesnaście, osiemnaście, przeciwnicy próbowali go zdyskredytować, zarzucając mu manipulację przy kolekcie jerozolimskiej. Apostoł broni się, przeciwstawiając, przedstawiając swoje bezinteresowne głoszenie Ewangelii w Koryncie jako dowód miłości i ojcowskiej troski o wspólnotę. Daje mu to także doskonałą okazję, aby zdemaskować przeciwników, którzy są według niego fałszywymi apostołami, pożerają i niszczą wspólnotę, podobnie jak synowie upadłych aniołów i potomkowie pogańskich królów. Jeszcze jeden grzech i stojący za nimi apokaliptyczne siły zła to duma i wywyższanie się. Testament Rubena za ludzką arogancją dostrzega działanie ducha, który jest chełpliwy i wywyższa się. W dniu sądu Bóg obróci chwałę wywyższających się w pełną wstydu ciszę, a pretensje pychy w proch. To druga księga Barucha. Wreszcie wywyższanie się charakteryzuje królestwa, które na pewno upadną. Zgubę ściągają na siebie według wyroczni sybylińskich tyraniczni i dumni władcy Greków i dumny Rzym, zniewalający wszystkie ziemie. Aroganccy przeciwnicy Pawła pozostają pod wpływem ducha, który jest daleki od Chrystusowego. Duch Chrystusa, na którego powołuje się Paweł w dwa Koryntian dziesięć jeden, to duch łagodności i łaskawości, prautes kai epieikeia, a także uniżenia, tapeinos, które oni, czyli przeciwnicy, czytają jako słabość. Podczas gdy oni żądają od Pawła manifestacji siły, on okazuje się być naśladowcą kenotycznego Mesjasza, choćby z Mateusza jedenaście dwadzieścia dziewięć czy Filipian dwa siedem osiem. Równocześnie Paweł dysponuje boską mocą, którą, przeciw, którą przeciwstawi swoim przeciwnikom. Występuje do walki z ich wyniosłością, dwa Koryntian dziesięć pięć, przeciwną poznaniu Boga i w kluczu literatury apokaliptycznej zapowiada już ich upadek. Ich koniec będzie zgodny z ich uczynkami. To konkluzja z dwa Koryntian jedenaście piętnaście. I wreszcie lista wad, którą znajdujemy u końca drugiego listu do Koryntian, to także bardzo ciekawe nawiązanie być może do motywów apokaliptycznych i, i duchów, które stoją za ludzkimi wadami. W swoim testamencie Symeon wspomina morderczą zazdrość, którą żywił wobec, widzimy tu tą listę wad przed oczyma. Nawiązanie apokaliptyczne. W swoim testamencie Symeon wspomina morderczą zazdrość, którą żywił wobec Józefa.
O, tutaj. A która prowadziła go do pragnienia zgładzenia go. Jego umysł, jak opisuje, został zaślepiony przez księcia błędu, w innych manuskryptach przez ducha zazdrości. Stąd patriarcha poleca swoim dzieciom strzec się wszelkiej zazdrości, której duch ucieka przed miłością bliźniego, a mieszkając w człowieku zatruwa jego myśli, duszę i ciało, posługując się przy tym innymi duchami i nie dając spoczynku nawet podczas snu. W podobnym tonie Dan, wyznając pod koniec życia swoją radość z powodu śmierci Józefa, przypisuje ją duchowi zazdrości, jednemu z duchów Beliara pracującemu w jego sercu. Przekonywał on go, że także on jest synem Jakuba i zachęcał, aby dla zdobycia miłości ojca pozbyć się brata. Zazdrość pojawiająca się w Koryncie u Pawła regularnie wymieniana jest w towarzystwie podziałów i sporów we wspólnocie Eris. Może ona także wskazywać na waśnie toczące się wokół różnych grup apostołów. I oczywiście mogą za nią także stać przeciwnicy Pawła. W istocie oni i ci, którzy są im posłuszni, podążają za księciem błędu. Zazdrość zatruwa całą osobę, należy do duchów Beliara i wykorzystuje inne złe duchy. Burzy chrześcijańską wspólnotę w Koryncie, czyniąc ją mieszkaniem ducha innego niż Chrystusowy. Inny grzech i inny duch to duch gniewu, tymos, tej złej emocji i stojącemu za nią duchowi szczególnie dużo miejsca poświęca patriarcha Dan, opisując ją w parze z fałszem, jako zaślepiającą człowieka i nie pozwalającą dostrzec prawdy, odróżnić przyjaciela od wroga. Gniew zostaje porównany do leoparda wysysającego krew ze swej ofiary, Testament Dana jeden osiem. Oddziałuje on zarówno na ludzki umysł, jak i ciało i duszę, a jego duch porusza się zawsze w towarzystwie kłamstwa, po prawej stronie szatana, rozdział trzeci Testamentu Dana. Kiedy zapanują one, czyli kłamstwo, szatan i gniew nad duszą, odchodzi od niej Pan, a króluje Beliar. Unikając gniewu i kłamstwa, człowiek jest w stanie przepędzić Beliara, zatem Izrael ma strzec się szatana i jego duchów oraz trzymać z dala od gniewu i fałszu. Także testament Jakuba w siódmym rozdziale wzywa do przepędzenia demonów i do unikania złych dróg świata, czyli gniewu. Ci, którzy nimi chodzą, nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego. Jeśli gniew w literaturze apokaliptycznej sprzeciwia się prawdzie, a jego duch zawsze porusza się w towarzystwie szatana, można zrozumieć Pawła, który rezygnuje z bezwzględnego wymierzenia kary w Koryncie oraz przybywania do nich w gniewie. Tego oczekiwali przeciwnicy, wyraźnie pozostający pod wpływem ducha gniewu. Paweł w drugim Koryntian często powołuje się także na prawdę Chrystusa, którą głosi, a która stoi w sprzeczności z duchem gniewu. Nie mają jej w sobie ci, którzy podżegają do gniewu i pielęgnują go w sobie.
Jeszcze inny grzech i inny stojący za nim demon to grzech obmowy. Testament Gada wiąże ducha nienawiści z obmową. Według wyroczni sybillińskich piąte pokolenie ludzkości, gorsze od gigantów, rozsiewało wszędzie oszczerstwa, podobnie jak za czasów Noego. Nieubłagany sąd spadnie na oszczerców, na nich spadają także cierpienia czasów ostatecznych według wyroczni sybillińskich. Obmowa, której dopuszczają się wobec Pawła przeciwnicy, to stały motyw drugiego Koryntian dziesięć trzynaście. W ich oczach jest on patetycznie słaby, kiedy przebywa wśród nich, natomiast mocny jedynie w listach. Pawłowi brak Ducha Bożego, nie zasługuje na miano apostoła w Koryncie, między jego słowami a czynami zionie przepaść, wreszcie, nie dając się utrzymywać wspólnocie, prowadzi równocześnie podejrzaną zbiórkę dla Jerozolimy. To wszystko oskarżenia, które można wyczytać w rozdziałach od dziesięć do dwunastu. Paweł może dzielić przekonanie właściwe autorom żydowskim, że oszczercy, mając w sobie ducha nienawiści, zostaną przez Boga ukarani, łącznie z cierpieniem, które spadnie na nich w czasie sądu. No i wreszcie grzechy natury seksualnej, one są chyba najbardziej popularne także w literaturze apokaliptycznej. Do, dla złoczyńców i nieczystych Bóg szykuje karę w postaci rzeki ognia. Księga Jubileuszy przypisuje karę potopu rozwiązłości czuwających, którzy grzeszą z córkami ludzkimi i stają się zarzewiem wszelkiej nieczystości. Jubileusze wzmiankują także sąd nad gigantami, który przychodzi na nich za ich rozwiązłość i nieczystość. Duchy rozwiązłości kojarzone z szatanem w testamencie Dana nakłaniają do grzechu także synów Lewiego. Grzechy natury seksualnej pojawiają się regularnie we wspólnocie korynckiej, mogąc przywodzić, i wydaje mi się to ciekawa aluzja, na myśl grzechy czuwających, którzy zamiast zatroszczyć się o ludzkość, sprowadzili ją na własne złe drogi. Czy w ten właśnie sposób nie grzeszą przeciwnicy Pawła, apostołowie, którzy wykorzystują swój autorytet, wyrządzając szkodę wspólnocie? Ewangelia, którą głoszą, jak się powszechnie przyjmuje, nie różni się od Pawłowej zawartością, ale stylem życia. Paralela między nimi a czuwającymi jest tu szczególnie, szczególnie ciekawa. I już wnioski. Motywy apokaliptyczne, które mieliśmy okazję zobaczyć, niewątpliwie wzmacniają symboliczną retorykę Pawła. Dodając, dodają do niej faktor, o którym J K Smith, idąc za Charlesem Taylorem, faktor, który J K Smith, idąc za Taylorem, nazywa wyobrażeniem społecznym. Wyobrażenie społeczne to sposób, w jaki projektujemy sobie świat, zanim jeszcze o nim pomyślimy. John Collins, wtórując, mówi tu o rewolucji wyobraźni, jaką wywołuje apokaliptyka. Za pomocą apokaliptycznych obrazów, które Paweł zaszczepia w umysłach i sercach słuchaczy, dokonuje się pierwsze wartościują-, pierwszy wartościujący opis otaczającego świata.
Nie powtarzając już wcześniejszych szczegółowych wniosków, motywy apokaliptyczne oddziałują na, na dyskurs Pawła w dwa Koryntian dziesięć trzynaście na trzech poziomach. Po pierwsze, wzmacniają krytykę ukierunkowaną na przeciwników apostoła, przenosząc konflikt z nimi na poziom eschatologiczny. Ujawniają ich prawdziwą tożsamość jako sług szatana, prowadzonych przez obce Chrystusowi duchy. Po drugie, apokaliptyka wzmacnia autorytet apostoła Pawła, który walczy u boku Chrystusa o zbawienie wspólnoty korynckiej przeciw zagrażającym jej siłom ciemności. Jego walka nosi znamiona świętej wojny i zapowiada Boży sąd nad przeciwnikami. I wreszcie po trzecie, motywy apokaliptyczne służą oderwaniu Koryntian od wpływu przeciwników i niezmiernie wzmacniają Pawłową parenezę, apele moralne. I to są, myślę, dostateczne powody, jest ich więcej, jak choćby fakt, że przeciwnicy to judeochrześcijanie, ale to są dostateczne powody, dla których Paweł mógł szukać w popularnych w swoim czasie obrazach apokaliptycznych wsparcia dla bardzo emfatycznego, ognistego, pełnego patosu zakończenia drugiego listu do Koryntian. Dziękuję bardzo.